Cześć, chciałam Ci pokazać, jakie możliwości zarobkowe masz w oriflame, tylko dlatego, że wygenerujesz sobie link afiliacyjny i po prostu podzielisz się ze swoimi koleżankami tym, żeby kupowały kosmetyki w oriflame dla siebie, na swoje potrzeby. Zaraz na samym końcu pokażę Ci, jak wygenerować taki link, ale najpierw chcę Ci przedstawić korzyści dla Ciebie i dla tej osoby. Najpierw za jedną osobę otrzymasz 20 zł pod warunkiem, że ta osoba złoży zamówienie za minimum 175 zł. Czyli osoba rejestruje się z Twojego linku afiliacyjnego, składa zamówienie za 175 zł, rejestruje się jako klubowicz i Ty dostajesz do portfela oriflame 20 zł na zakupy. Natomiast jeśli zarejestrujesz dwie osoby, też z Twojego linku afiliacyjnego, to musi być Twój wygenerowany link, poczekaj, zostań do końca, pokażę Ci, jak go sobie wygenerować, to zauważ, że za dwie osoby już masz 100 zł, bo za każdą osobę dostajesz wtedy 50 zł. Jeśli od więcej niż dwie osoby, to za każdą dostajesz 50 zł. I te pieniądze odbierasz w następnym katalogu na konto bankowe. Jeśli interesuje Cię w ogóle to, to zadzwoń do mnie, ja Ci powiem, gdzie należy wpisać, w którym miejscu na stronie internetowej, no bo firma musi wiedzieć, na jakie konto ma te pieniądze przelać, więc daj mi znać. I tak jak mówię, od dwóch osób za każdą osobę dostajesz 50 zł na konto bankowe. Jeśli by się okazało, że robisz 11 osób lub więcej, cykl się powtarza. Więc naprawdę myślę, że fajną kasę dodatkowo można zarobić. Mówię dodatkowo, bo to jest kasa dodatkowa, a jeszcze oczywiście jest program Plus, z którego dostaniesz pieniądze oraz nasz plan marketingowy, więc generalnie no, z trzech źródeł będziesz zarabiać w oriflame, więc to się bardzo, ale to bardzo opłaca. Zanim pokażę Ci, jak wygenerować sobie ten link afiliacyjny, chcę Ci pokazać, jakie multikorzyści ma nowa osoba, którą no, zarejestrujesz. Przede wszystkim ma fantastyczny program Witamy. Fenomenalny, ponieważ w tym katalogu ludzie dostają pieniądze, łącznie 450 zł na odbiór w kosmetykach, więc 450 zł super sprawa. Każda taka osoba kupuje sobie wszystkie kosmetyki z 15% rabatu na wszystko, na pierwsze zamówienie, ale dostaje też cashback, kasa wraca od wartości, czyli jak tutaj będzie mieć, nie wiem, strzelam 50 zł na przykład rabatu, to drugie 50 będzie mieć jako kasa wraca na cashback na następne zamówienie. Teraz uwaga, to po trzech katalogach ta osoba ma te pieniądze w cashbacku do wykorzystania przez trzy katalogi. Następnie 10% rabat za polecanie, tak samo jak Ty, bo tak jak powiedziałam, z trzech źródeł dostaniesz pieniądze. Te pieniądze, ten kupon rabatowy na 50 zł, te pieniądze, znaczy nie kupon, to nie jest kupon, tylko no po prostu pieniądze za to, że rejestrujesz, a dodatkowo jeszcze dostaniesz 10% właśnie z tego planu marketingowego za polecanie i jeszcze z programu Plus. Natomiast osoby tutaj mają, tak jak my, darmową dostawę i też mogą polecać. <clears throat> Dokładnie to samo. No i teraz, jaki jest program Witamy? <coughs> Przepraszam. Program Witamy. Jeśli osoba złoży więcej niż 175 zł, złoży zamówienie na 275 zł, wchodzi w program Witamy. A dodatkowo jeszcze ta osoba z Twojego linku afiliacyjnego dostanie dodatkowe 20 zł rabatu, bo tego jeszcze nie powiedziałam. Czyli ta osoba, która się rejestruje tutaj, dostanie jeszcze dodatkowo 20 zł rabatu. Ty dostajesz 20 zł i ta osoba dostaje 20 zł, ale warunek jest taki, że 175 zł zamówienia musi być. Do tego ta osoba jeszcze dostaje 15% rabatu na wszystko. No dobrze. I teraz program Witamy. Jeśli osoba składa 275 zł zamówienie, dostaje dodatkowe 20%, dostaje 15% i w następnym katalogu będzie sobie mogła odebrać 1, 2 lub 3 produkty, dowolne, jakie tylko będzie chciała, za jedyne 4,99. Czyli za 100 zł wrzuca sobie do koszyka te produkty, które chce. Tam będzie specjalne takie miejsce do wpisania tych kodów i ta osoba za 100 zł wybiera sobie kosmetyki z katalogu, a zapłaci tylko 4,99. Następnie w następnym katalogu sytuacja się powtarza, tylko że ta osoba ma już do odebrania 150 zł. Płaci za te kosmetyki 4,99, a wartość ich 150 zł. I w trzecim kroku, w trzecim katalogu sytuacja się powtarza, tylko że wartość nagrody jest 200 zł i 49 zapłaci. Tu naprawdę można już mega super zakupy zrobić. To jest sztos i czegoś takiego w Oriflame jeszcze nie było, żeby ludzie dostawali pieniądze Na kosmetyki, dowolne kosmetyki. No dobrze, a teraz pokażę Ci, jak wobec tego wygenerować ten link, bo to jest bardzo ważne teraz. Jeśli się zalogujesz na stronę, pojawi Ci się taki komunikat polecaj i zyskuj. Zauważ, że to jest kolor taki rzucający się w oczy, więc na pewno to zobaczysz. No i teraz, kiedy to zobaczysz, tutaj masz link, który możesz od razu skopiować. Na ten moment ten link mój kończy się moim numerem klubowicza w Oriflame. Ale jak sobie zrobisz dowiedz się więcej, klikniesz w to, tutaj masz opis, jak te linki działają i tak dalej. Natomiast ten link polecający możesz sobie stworzyć inny, czyli żeby był bardziej no, taki ciekawy, fajny, to ja sobie na przykład tutaj zrobię edycję i zamiast tego mojego numeru ja sobie wpiszę po prostu Matynia. Matynia 15. Dlaczego? Dlatego, że jeśli będę nagrywać jakieś relacje, cokolwiek takiego, to będę wrzucać po prostu, słuchajcie, z kodem Matynia 15 macie 15% na wszystko i do tego jeszcze 20 zł, jeśli złożycie zamówienie za 175 zł. I teraz tak, ja sobie zmieniam ten kod, robię zmień, jak widzicie, już się tutaj wszystko zmieniło. Ja sobie zaznaczam kupuj w Oriflame. Możecie jeszcze rejestrować się jako tutaj klubowicz lub partner, ale ja preferuję właśnie kupuj w Oriflame. Tą opcję wybieram. I zobaczcie, mam Matynia 15, robię kopiuj i już mam link zrobiony. I oczywiście no, w tej chwili mogę sobie otworzyć właśnie Messenger, mogę sobie wysłać do kogokolwiek chcę link. Najpierw wyślę sama do siebie, tak? Matynia Bożena. O, i na razie sobie wrzucę ten link tutaj, żebym go miała. I w ten sposób możecie sobie udostępniać na różnego rodzaju relacjach, no gdziekolwiek tylko będziecie chcieli, to naprawdę to jest świetna, fantastyczna sprawa. I teraz jak klikniemy w to, to ktoś sobie wchodzi na stronę internetową i proszę bardzo, może zrobić zakupy, jakie tylko chce, e-katalog. I wtedy no ja jestem zalogowana, więc wiadomo jest, że to troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast generalnie ta osoba sobie może właśnie tutaj z tego linku Złożyć zamówienie. Według mnie fajna, naprawdę, żeby nie powiedzieć inaczej, rewelacyjna sprawa dla wszystkich Was i Ciebie jako osoby polecającej, jak i osoby, która te linki dostaje. Zadzwoń do mnie, napisz, jeśli masz jakiekolwiek pytania, jeśli czegoś nie wiesz, bo naprawdę no, dostać 5 stów za to, czy nawet 2 stówy na konto, no można czasami niektóre rachunki opłacić, mieć na wakacje, no według mnie buty, no cokolwiek będziecie tylko chcieli, książki do szkoły, można sobie budżet podreperować, moi drodzy. Także zachęcam do kontaktu ze mną, ewentualnie samemu na stronie wszystko jest też opisane. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, cześć.